Loża radiowa.
W Loży Radiowej mamy już pierwszych gości. Anna Malczewska, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Ewa Florek, dzień dobry.
Dzień dobry.
I tu prostujemy nie z Polskiego Związku Kynologicznego, ale ze Związku Kynologicznego w Polsce.
Dokładnie.
To są subtelne rozróżnienia, ale dla hodowców ważne.
Bardzo.
Zaczynamy od tej tak zwanej jazdy obowiązkowej, czyli od zaproszenia na trzydziestą ósmą Międzynarodową Wystawę Psów Rasowych. To sobota i niedziela w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym w Opolu. Co będzie można zobaczyć?
Już piątek. Już piątek.
Już
Już w
Startujemy w
piątek.
piątek. O!
piątek, tak? Taka, można powiedzieć, rozgrzewka. W piątek zapraszamy miłośników psów do Towarzystwa Ozdobnych Psów. Będzie wystawa klubowa dziewiątej grupy, czyli właśnie ozdobnych. Buldożki, pudle, buldogi francuskie, bo hodowcy mogliby się
Mopsy.
Bardzo modne, tak, tak.
obrazić. Mówi się popularnie buldożki, pra- prawidłowa nazwa buldog francuski. Chihuahy, wszelkie małe pieski, które są do towarzystwa.
I jorki, jak podejrzewam, tak?
Nie, jorki
Nie.
O!
należą do terierów, jest to grupa trzecia. Mimo że malutkie pieski należą do terierów, natomiast tutaj są ozdobne. Jest to bardzo duża grupa. Jest tych wystawców bez mała sześćset, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć psów.
Tylko w ten piątek.
Jest tylko w piątek z psów do towarzystwa, czyli ta wystawa klubowa. Jest to wystawa bardzo prestiżowa dla hodowców. Jest tylko raz w roku, ma rangę wystawy międzynarodowej. I dodatkowo jeszcze w piątek jest wystawa mm, krajowa grupy piątej, czyli wszystkie rasy pierwotne, szpice, pomeraniany, malutkie psy północy.
Aż się boję odezwać, bo to dla mnie jednak czarna magia, przyznam się szczerze.
I tam tych psów jest trzysta pięćdziesiąt. To jest taka rozgrzewka od godziny dwunastej w piątek.
Musielibyśmy takie slajdy sobie tutaj yy, <laughs> chyba ustawić, żeby pooglądać te pieski.
Tak, natomiast, natomiast wystawa międzynarodowa startuje w sobotę i w niedzielę trwa do późnych godzin popołudniowych od godziny dziesiątej. I tam jest grupami podzielone to na dwa dni. Wszystkich psów zgłoszonych na wystawę międzynarodową jest dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia dziewięć, więc bardzo dużo.
Sporo.
Prawie dwa tysiące wystawców, oczywiście osoby towarzyszące. No i mamy reprezentantów dwudziestu trzech krajów poza Polską. Oczywiście najliczniej przyjeżdżają do nas Czechy, Niemcy, Słowacy.
Bo mają najbliżej, krótko mówiąc.
Tak, no ale też wszystkie skandynawskie kraje, Węgry, Holandia, Litwa, tutaj nadbałtyckie, Białoruś, Finlandia, Irlandia nawet. No i taka ciekawostka, <clears throat> pojedyncze to są egzemplarze, to nie jest jakaś duża reprezentacja wystawców, ale mamy wystawcę z U S A, z Kanady oraz z Meksyku.
No to krótko mówiąc, to musi być wyjątkowo prestiżowa wystawa, jeżeli komuś się chce jechać z psem z drugiego końca świata.
Tak, to jest, to jest prestiżowa wystawa. Nasza wystawa cieszy się dużą popularnością. Wystawcy lubią naszą wystawę, sędziowie lubią do nas przyjeżdżać. Jesteśmy gościnni wobec tych, którzy do nas przyjeżdżają. Taką mam nadzieję.
Ale też takie słuchy do nas dochodzą zarówno ze strony sędziów, jak i wystawców. Stąd co roku coraz większa liczba tych wystawców do nas trafia.
No i tradycja też już całkiem spora i długa, bo to już trzydziesta ósma międzynarodowa wystawa.
Ale to jest tylko międzynarodowa. Przed wystawą międzynarodową były wystawy krajowe. Potem były zawirowania różne, były międzynarodowe i potem z powrotem krajowe i w tej chwili już ogólnie jest to trzydziesta ósma wystawa. Ale oprócz wystawy międzynarodowej w niedzielę jest jeszcze wystawa klubowa terierów. I jest to tak samo już długoletnia wystawa, bo jest trzydziesta czwarta to wystawa i jednocześnie jest to wystawa, która się odbywa u nas już nie pamiętam od ilu lat. Upodobali sobie i yy, to podobnie jak klubowa wystawa psów do towarzystwa i, i terierów.
Podobnie jak dziewiąta grupa, też zawsze w Opolu. Tak.
Także jest to po prostu i jest tam samych terierów, czyli sama y, trzecia grupa jest ich trzysta sześćdziesiąt jeden psów samych, z których niektórych są bardzo licznie, jak American Staffordshire Terrier, Jack Russell Terrier, West Highland White Terrier, czyli popularny taki ten biały.
I York, York, nie, Yorków nie, Yorków na klubowej nie ma, tak.
I nie, Yorki nie.
Na międzynarodowej mamy.
Yorki są tylko y, osobno, dlatego że kiedyś faktycznie Yorki należały najpierw, y, Yorki, Yorkshire Terrier to jest pies y, rasy angielskiej, wyhodowany przez Anglików na szczury.
Tak, osobno.
Była plaga w szesnastym wieku szczurów i oni po prostu szukali psa, który będzie na tą plagę jakoś reagował. Potem zrobiło ich się bardzo...
W razie czego wlezie nawet do dziury, za przeproszeniem, za takim szczurem.
Tak, tak i to jest bardzo...
To tak jak jamnik na lisy.
Tak, i to jest bardzo taki uparty, uparty, zaciekły, ponieważ y, bardzo ich było dużo, więc wymyślili i zrobili taką rasę, która jest taka powabna, długo tego, on, on, on ma włos jedwabisty, wbrew pozorom jak się przejedzie ręką, to powinno być zimno jak jedwab, bo jedwab jest jednak chłodny, nie?
Znaczy za, zaciekły.
I, i, ale Anglicy zdecydowali, że za bardzo zrobiły się y, delikatne i do towarzystwa i z powrotem, a mają do tego prawo, bo, bo każda federacja, która ma rasy swoje, ma prawo do przeniesienia do innej grupy psa. I oni stwierdzili, że za bardzo są delikatne i z powrotem wróciły do terierów, tam gdzie powinny być od początku. Ale jest ich dużo, jest ich dużo i, i są to małe, nieduże, ważą trzy dwieście maksimum, więc to takie podobne do chihuahua.
Podejrzewam, że o prawie każdej rasie można by takie historie opowiedzieć.
Z pewnością tak i z pewnością każdy hodowca kocha swoją rasę i mógłby dużo, dużo na ten temat powiedzieć. Ras jest grubo ponad, prawie bez mała czterysta i ciągle, ciągle są nowe rasy.
No właśnie chciałem zapytać,
Taka ciekawostka.
jak powstaje nowa rasa?
A to jest długotrwały proces. Podejmują się tego na pewno doświadczeni hodowcy. Każda rasa ma mieć jakiś cel, czy to do polowania, czy to do towarzystwa, czy to celem uszlachetnienia jakby ras wyjściowych. W każdym razie no, musi być kilka linii, muszą dawać potomstwo takie jak we wzorcu. Każda rasa ma swój wzorzec. Natomiast ciekawostką jest to, już od kilku lat pojawiają się tak zwane rasy nieuznane na wystawach. W tym roku tych, tych ras, przedstawicieli tych ras mamy dwadzieścia siedem.
Nieuznane, czyli dopiero zabiegające o uznanie, tak?
Nieuznane. Dokładnie tak. Czyli są osoby, które, które no, bawią się tak, w taką, w taką hodowlę, bo jest to praca też polegająca na obserwacji, na, na tym, jak kształtuje się potomstwo. Również wśród tych ras pretendujących do uznania jest polski spaniel myśliwski, czyli mielibyśmy szóstą rasę narodową, tak? Bo w tej chwili mamy pięć ras. Jest to polski owczarek podhalański, polski owczarek nizinny, pol, polski gończy polski, ogar polski, hart polski. Czyli pięć takich naszych ras. No i zobaczymy, jak te rasy się będą rozwijały.
Zresztą ten gończy polski też jest dopiero w tamtym roku został uznany oficjalnie, w pełni.
W pełni, tak.
Na razie był oceniany, nie, ale nie miał takich uprawnień jak normalny każda rasa, nie? A w tamtym roku wreszcie do, po wielu latach, bo to są, naprawdę to jest ciężka praca, to musi być jednak...
No właśnie, mam takie wrażenie, że temu wszystkiemu towarzyszy taka mocna biurokracja, no pewnie niezbędna, prawda, ale jednak.
Jest trochę biurokracji, czasem nawet ja pracuję w, akurat w biurze naszego oddziału. Czasem się aż dziwię, że jest tyle tych papierów, komputer też jest pełny danych. Natomiast jest to, jest to konieczne, dlatego że każdy pies ma swoją dokumentację, ma rodowód, od tego, od tego się zaczyna. Najpierw metryka, kiedy się rodzi, potem rodowód. Jeżeli psy są kojarzone, to muszą mieć pełną dokumentację, czyli jest dowód karty, w postaci karty krycia. Z jednej strony reproduktor, z drugiej suka hodowlana. Jest karta miotu, kiedy urodzą się szczeniaki. No, dokument tatuowania bądź chipowania.
Na wszystko dokument musi być.
To stanowi dokumentację psa. Wyklucza wszelkie oszustwa i jakieś nieprawidłowości. Jesteśmy pewni, że to szczenie jest po tych rodzicach i jest w pełni rasowe.
To jak dawne herbarze szlacheckie. Do rozmowy z naszymi gośćmi wrócimy za chwilę.
I wracamy do rozmowy w studiu pani Ewa Florek i Anna Malczewska ze Związku Kynologicznego w Polsce.
Tak, tym razem powiedzieliśmy prawidłowo. Ja celowo powiedziałem o tych herbarzach szlacheckich, dlatego że takim dużym problemem, no, polskiej szlachty było bardzo dużo. Mówiło, mówiło się, że to jakieś dziesięć procent społeczeństwa. Ale tam się różne, za przeproszeniem, chamy wpychały, tak?
I mezalianse różne popełniali.
Udając szlachtę, mezalianse różne, tak? Albo ktoś się przeprowadzał na drugi koniec Polski i udawał, udawał szlachcica. Czy w przypadku psów jest też takie podobne ryzyko?
No jest takie ryzyko, jak jest mezalians, to jest wtedy śliczny kundelek i prawda, Mamy psa fajnego, ale gdzieś tam odbiega od wzorca pierwowzoru jednego z rodziców. Zakładamy, że jeden był szlachetny, szlachcicem był, a drugi był gdzieś tam z pospólstwa. No i to pospólstwo, i to pospólstwo się rozmnaża.
O, takie mezalianse się zawsze zdarzały.
Natomiast jeżeli wraca, wracając do czystości ras, tak jak mówiłam, jest to wieloletnia, długotrwała praca hodowlana hodowców. Ich jest niewiele takich, takich faktycznie z pasją, którzy, którzy mają jakiś cel, bo przeważnie są to ludzie, którzy sobie upodobali jakąś rasę, bo im się podoba, jeżdżą na wystawę, nawet mają tam jakieś jeden czy dwa mioty w roku. Natomiast hodowca, on, on może mniej patrzy na czempionaty, na zwycięzca, na, na zwycięstwa, bardziej skupia się właśnie na, na pracy hodowlanej, na to, co wypuści ze swojej hodowli, jak mocna jest linia, czy, czy jest prawidłowa ze wzorcem i tak dalej.
No właśnie, mówi pani o tym wzorcu.
Natomiast tak,
Jak się, jak się ocenia czystość takiej rasy? Bo to też musi być sędzia odpowiedni, który oceni takiego psa.
to znaczy jest, jest dany kraj, który, który wypuszcza, czy ma, czy posiada daną rasę, jest, jest określony wzorzec, wzorzec psa, który jest dokładnie od głowy, ogon, oczy, uszy, grzbiet, kończyny, czyli wszystko od głowy do ogona jest dokładnie opisane, jak powinno wyglądać.
Kolor.
Oczywiście wzorzec jest ideałem, również
Kolor.
Taki idealny pies.
idealny pies, natomiast sędzia, oceniając na wystawie, stara się w każdym egzemplarzu dostrzec cechy jak najbliżej wzorca. Bo generalnie rzecz biorąc, no to tak jak my ludzie jest, mamy jakiś swój wzorzec, wiadomo jak człowiek wygląda, a jednak bardzo się różnimy wzrostem, wyglądem, kolorem oczu i tak dalej. Natomiast, natomiast pies musi być bardziej niż człowiek chyba podobny do, do wzorca.
Do wzorca.
Jest mniejsza różnorodność. Jeżeli bardziej odbiega od wzorca, on dalej jest rasowy, bo może gdzieś tam jakaś cecha genetyczna spowodowała, że on wygląda tak czy inaczej. Natomiast jeżeli jest psem jak najbardziej zbliżonym, nie ma wad, jest dopuszczany do dalszej hodowli.
A czy zdarzają się takie sytuacje, że ktoś kupuje psa w przekonaniu, że kupuje psa rasowego, a potem się okazuje, że no, dał sobie wcisnąć jednak nie rasowca?
No niestety zdarza się. Kiedyś była sytuacja prosta wiele lat temu, że był Związek Kynologiczny w Polsce oraz y, hodowcy, nazwijmy ich tak też hodowcy, czy czasem nawet brzydko powiem, co się słyszy też w mediach nieraz, producenci szczeniąt, y, którzy posiadali, nawet kupowali od nas z naszego stowarzyszenia psy z rodowodem, ale nie chcieli dbać o tą czystość rasy, czy też nie chcieli dbać o procedury, które u nas trzeba dopilnować.
Szli na skróty, krótko mówiąc.
Szli na skróty i rozmnażali takie psy. Myślę, że to było bardziej przejrzyste wtedy, bo były psy rasowe z rodowodem. Oni mówili, że mają psa często rasowego, bez rodowodu, ale każdy miał świadomość, co kupuje, tak, że no nie będzie miał pretensji, że gdzieś tam się nie zapisze albo że nie pojedzie na wystawę. Natomiast w tej chwili ustawodawca dopuścił do tego, że mamy całą masę stowarzyszeń. Jest bardzo dużo drobnych stowarzyszeń, nawet na terenie naszego województwa chyba kilka jest, gdzie się skrzyknęły osoby, które chcą pieski sprzedawać, wprowadzając ludzi, nabywców w błąd, że to nie jest Związek Kynologiczny w Polsce, że nie będą mogli jeździć na wystawy, że ich psy nie otrzymają metryk rodowodu naszego stowarzyszenia. Ja pracując w biurze bardzo często spotykam się z taką sytuacją, że przychodzą do nas osoby z rodowodem. Czasem jest to ładniejszy papier, dokument wizualnie niż nasz, że no taki, taki ładny rodowód, taki ładny dokument, ale jest on bezwartościowy. Zdarza się, że na, mają od nas psy, psy kupione i kojarzą z jakimś innym psem. Rodowód jest w pełni, no można by powiedzieć, no dobry, tak, bo jest z tym pochodzeniem dopilnowanym przez lata w, naszym, w naszej organizacji. Natomiast druga połowa przodków jest nieznana. To się dalej potem miesza i w zasadzie taki rodowód jest bezużyteczny. Trudno się y, sprzeczać z ustawodawcą. Te organizacje działają legalnie. Natomiast brak jest świadomości u ludzi, bo jeżeli ktoś świadomie kupuje takiego pieska i godzi się na to, to jest w porządku.
Są tacy ludzie, którzy świadomie chodzą na przykład do schroniska i świadomie biorą kundelka po prostu.
Ale jest mi... Dokładnie. Tak, tak. Jest mi naprawdę bardzo przykro patrzeć na, na to, jak te osoby są zawiedzone, wychodząc od nas, że nie będą mogły pojechać na wystawę, bo ta pani czy ten pan powiedzieli, że mogą się u nas zapisać, u nas wyrobić rodowód. Nie ma takiej możliwości, bo te ich dokumenty są dla nas nieważne,
Nie, bezwartościowy.
Panie Aniu, a może to cena powinna budzić jakby taki pewien niepokój, że to...
bezwartościowe.
No właśnie, na co powinniśmy być wyczuleni?
Na, jeżeli gdzieś jedzie się i chce się kupić konkretnego psa, konkretnej rasy. Ja wczoraj, przepraszam, ale rozmawiałam z moją koleżanką, która, ponieważ odszedł jej jamnik, wzięła drugiego. I dowiedziała się, że to jest pies od, od naszej koleżanki z hodowli, która sprzedała tego psa. Okazało się i dostała taki ładny dowód. A okazało się, że ona na wystawę nie może pojechać. Ona była, mówi, no kocham go, no, no to trudno, no ja już teraz go nie oddam, ale pomimo, że ma z nami dosyć bliski kontakt, nie wpadła na pomysł, że Polski Związek yy, Kynologiczny to nie, nale- to nie jesteśmy my.
I ma psa, którego oglądałam wczoraj. Naprawdę jest bardzo ładny i ładną ma maść. Ja, ja jestem specjalistką od jamników, więc ja widzę wszystkie. I ja, ona mi mówi, że ma pół roku. Ja mówię, słuchaj, on jest za duży. Jak on jeszcze urośnie, a na pewno urośnie. On już w tej chwili ma obwód poniżej, bo to ma być jamnik długowłosy miniatura, poniżej, powyżej trzydziestu pięciu, to to będzie kolos. Ona mówi, no popatrz się, mówi, ja głupia, nie pogadałam.
No powiem paniom, że tak było z tym moim polskim owczarkiem nizinnym, z moją orką, dlatego że to nam na rodowodzie nie zależało.
No ale tak, ale jeżeli...
Chciałem dziecku kupić, tak? I ta nasza orka wyrosła na takie wielkie bydle, za przeproszeniem, że była tak półtora razy taka jak normalny pon.
Mhm.
No kochaliśmy oczywiście, tak?
No bo to jest
Tak, ale pan pytał najpierw o cenę. Proszę sobie wyobrazić, że niejednokrotnie nabywcy płacą większe pieniądze właśnie w tych stowarzyszeniach niż u nas.
O, to przedziwne.
hmm,
Zdarzyło się, że pani przyjechała z dokumentem, bo kupiła sobie pomeraniana. Są to pieski dosyć drogie, to jest szpic miniaturowy, malutki, bardzo puchaty.
taka kuleczka.
No rodzą się jeden, dwa, rzadko cztery się urodzą, więc wiadomo, że takie szczenie jest droższe. I kupiła właśnie w stowarzyszeniu. Do tego ta, powiedzmy, pseudohodowczyni ostrzygła tego pomeraniana, więc wyglądał żałośnie, bo powinien być ładną, puchatą kuleczką.
No właśnie patrzę na zdjęcie, no śliczne.
I powiedziała, że zapłaciła za nią osiem tysięcy.
O Jezu.
Pojechała do Gdańska i była zdziwiona, że nie może go u nas, tej suczki u nas zarejestrować. No jest to, jest to po prostu przykre. Wiem, że, że można za cztery tysiące kupić, za pięć tysięcy nawet, ale osiem...
No to nie dość, że prze- przepłaciła, to jeszcze nie może tego pieska pokazywać.
Tak, tak, tak. Więc po prostu trzeba być ostrożnym.
No, krewnym co najwyżej.
Myślę sobie, że trzeba po prostu się zorientować, yy, poczytać w internecie, wyważyć sobie swoje zdanie, zadzwonić do właśnie tutaj do Związku Kynologicznego w Polsce.
Tak.
Niejednokrotnie przychodzą osoby i, i właśnie się najpierw dowiadują, pytają, albo ktoś dzwoni, pyta, czy ta hodowla jest u was zarejestrowana.
Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Do rozmowy z naszymi gośćmi wrócimy za chwilę. Przed nami trzecia i ostatnia część rozmowy o trzydziestej ósmej Międzynarodowej Wystawie Psów Rasowych w Opolu. Są z nami Anna Malczewska i Ewa Florek ze Związku Kynologicznego w Polsce.
No właśnie, ta wystawa już niebawem w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym, ale to nie jedyne miejsce, gdzie będziemy mogli pooglądać pieski.
W Parku Nadodrzańskim będzie specjalistyczna wystawa korgi i Lancasterów. To są te psy tak zwanej królowej angielskiej.
O!
Królowej angielskiej to są Nadodrzańskim.
Konkretnie na bulwarze nadodrzańskim przy moście po prawej stronie przy,
Przy wejściu na, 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 na wyspę.
do, na most do zoo po prawej stronie.
Takie uszatki fajne, jak patrzę na zdjęcie.
Na wyspę. Takie uszatki niewiele różniące się, ale na przykład wiadomo, że między końcami uszu a nosem jest to trójkąt równoboczny.
Krótkie nóżki, ładne.
O, proszę bardzo.
Jest to trójkąt równoboczny. Musi taki być.
Taki smaczek ze wzorca.
Ze wzorca taki smaczek. Są szalenie. Mamy, mam przyjaciół, którzy hodują te psy i są szalenie miłe. Oni są w nich zakochani. Nie wiem, do pierwszej pasterskiej, bo to są psy z, no, dosyć, ale jednocześnie i zaganiające jest.
Te psy należą do pierwszej grupy psów pasterskich. To są psy towarzyskie dosyć mocno, tak. Tak.
jest są to, nie mają obowiązku mieć... Yy, zgubiłam się. <laughs> Przepraszam.
Prób.
Znaczy, tak.
Pro pracy, o właśnie.
Powiem tak, ps,
Pro pracy, ale są to psy pracujące zresztą.
znaczy psy są pełne niespodzianek. Tutaj kiedyś w Opolu ja miałem redakcję blisko na ulicy Krakowskiej, taki starszy pan wychodził z dwoma biglami.
Hmm.
I on z nimi chodził, do sklepu wchodził, takie malutkie z tymi no, na małych nóżkach, tak? Ja zrobiłem kiedyś reportaż o nim i okazało się, że on jest myśliwym. I on z tymi biglami chodzi na polowanie i te bigle mu zaganiają zwierzynę. Ja po prostu nie byłem w stanie uwierzyć, że taki piesek na krótkich łapkach jest w stanie gonić za jeleniem.
Tak. Jest alpejski gończy krótkonożny. To jest też, jak sama nazwa wskazuje, nóżki krótkie,
Jamnik ogończy jest tak samo,
Niesamowite.
ale, ale jest taki, ale to są spryciarze.
trochę wyższy.
To są szybkie psy, sprytne, także każdy pies gdzieś tam swoją jakąś...
No, to są. No bo bigle są, bigle są na polowania.
Yy, to,
No.
Bigle tak jak jamnik.
A nie wyglądają.
a nie wyglądają.
Nie. To tak jak jamnik.
Wiele ras zrobiło się kanapowych, yy, ze względu właśnie też na modę, bo są mody na, na, na różne rasy psów. No i potem tak się
No ale to trzeba...
A, a właśnie, a ja, jaka rasa jest teraz najbardziej modna?
dzieje.
Bo to pamiętam, dalmatyńczyki kiedyś były modne przy okazji tych nieszczęsnych filmów.
Jeżeli chodzi o... Tak, właśnie buldogi francuskie, jest ich, jest ich dużo. Myślę, że rynek już w tej chwili w, w pewnym stopniu się nasyca. Natomiast jest to, jest to bardzo, bardzo liczni reprezentanci są w tej chwili, jest modne.
I Boston Terriery.
Mioty, mioty schodzą dosyć, dosyć szybko hodowcom, ludzie czekają na, na szczenięta.
Szybko.
A na przykład labradory?
Labradory są najliczniej reprezentowane na, na naszej wystawie. Są, cały czas trzymają się w czołówce. My mamy akurat w Opolu hodowlę bardzo fajnych labradorów, które odnoszą sukcesy wystawowe w Polsce i za granicą. Zresztą labrador z tej hodowli Kreuzberg z Kluczborka kolejny raz z rzędu, chyba już trzeci, wygrał nasz ranking wystawowy. Czyli po zliczeniu punktów okazało się, że jeżdżąc po wystawach był najlepszy w tej klasyfikacji.
A jest naprawdę ładny.
A jakie takie, no powiedziałbym, rzadkie rasy będzie można zobaczyć? Takie, których na co dzień byśmy raczej nie zobaczyli, chyba że w internecie.
No są to pojedyncze psy zgłoszone na naszą wystawę, szczególnie psy z północy, z, czyli z, z krajów skandynawskich, tak.
Skandynawskie.
Jest piesek na przykład z Z Danii, Broholmer, to jest taki w typie Mastiffa. W tej chwili już częściej jako pies stróżujący, czy też nawet do towarzystwa. Mastiff angielski, mastiff hiszpański, pinczer małpi, czyli taki pinczerek zwany potocznie sarenką, czy też takim trzęsący się piesek, jak niektórzy mówią,
Proszę bardzo.
Ale ma
malutki, ale ma obfite futro, szczególnie na głowie, stąd
na głowie.
Jaką ma piękną minkę.
nazwa małpi pinczer.
Znaczy, powiem tak, że przypomina mi trochę takiego y, y, Spyszka y, wilkołaka z takich starych filmów amerykańskich.
Tak, tak, tak.
One tak były mniej więcej stylizowane.
Presa Canario też jest jeden pies, czyli y, pies kanaryjski.
A z ras nieuznanych.
Pumi, Puli, to są pieski węgierskie.
O, ten Presa Canario to taki groźny trochę, tak wygląda groźnie.
To wszystko zależy, to oczywiście nie, nie mówię, że to są lekkie psy, ale to wszystko zależy od wychowania. Jak ja kiedyś przychodziłam do mojej koleżanki, usiadłam na fotelu i naraz miałam y, boksera na kolanach. I ja mówię, no czego ty chcesz?
A boksery są bardzo towarzyskie.
A ona mówi, no zajęłaś jego fotel.
A, no proszę
Tak,
A, no tak.
bardzo.
No i on się gnieździ.
tak. Tak, ale to właśnie a propos jeszcze zajmowania fotelu, kanapy czy wchodzenia do łóżka. Pies nie ma takiej potrzeby. Oczywiście on s-, s-, chętnie korzysta z tego, że może wejść do łóżka, na kanapę i tak dalej. Natomiast jest to potrzeba właściciela.
Mój wchodził.
Jeżeli ktoś y, pozwala psu na fotel, to jest jego sprawa. Nie, nie jest to dla psa konieczne, ale jeżeli pies sobie lubi spać na kanapie, w fotelu czy w łóżku, to jak najbardziej. To jest tak samo jak z obrożą, czy z każdym innym sprzętem dla psa, jakąś legowiskiem.
No, no jest takie stare powiedzonko, że właściciele psów dzielą się na tych, którzy z psami śpią,
Przyznają.
Lub nie,
Niektórzy
albo się do tego nie przyznają.
nie przyznają.
przyznają się do tego, że śpią i tych, którzy mówią, że nie.
<laughs> Tak. To ja jestem chyba wyjątkiem, bo mój nie ma nawet wstępu do sypialni.
O, proszę, to
O, proszę bardzo.
<laughs>
A to, a pani ma jakie psy?
restrykcje są.
Owczarek rumuński Mioritic. Jest to pies bardzo duży, pies bardzo duży o obfitym futrze.
O,
Jeżeli ktoś zna polskiego owczarka nizinnego, to jest w tym typie, tylko dużo, dużo większy.
to ten typ, podobny.
To tak samo jak bobtail. Kiedyś polskie owczarki nizinne, czyli tak zwane pony, wywieźli do Anglii i utworzyli tę rasę bobtail. Pom- pomagali.
Rąbnęli nam rasę.
Nie, utworzyli, ale po, były pomocne. Były.
To ja mam jeszcze takie pytanie na koniec. Będzie Best in Show, tak zwany, tak? Wybór naj, najpiękniejszego psa w niedzielę wieczorem, jak zwykle.
Tak. W niedzielę po południu. Jest to proces, powiedziałabym, długotrwały, który zaczyna się, różne psy wygrywają.
No tak, bo bardzo różne psy wygrywają.
Zaczyna się ten proces od godziny dziesiątej w sobotę. Serdecznie zapraszamy na rozpoczęcie wystawy międzynarodowej i będą ocenione psy z grup pięciu, bo mamy dziesięć grup F C I. Pięć grup w sobotę, pięć w niedzielę.
Na każdym ringu zdarza się po kilka ras. Z każdej rasy wybiera się jednego, jedynego przedstawiciela, który jest zwycięstwą, zwycięzcą danej rasy. Następnie rasy są wybierane w grupach. Jest zwycięstwa pierwszej, drugiej do dziesiątej grupy. I w niedzielę na Best in Show główny sędzia wybierze tego najpiękniejszego psa wystawy z dziesięciu reprezentantów wszystkich grup.
I to może być wielkie zwierzę albo malutki jamniczek. Różnie bywało.
Tak może się zdarzyć. Bywało i tak, że był jamnik.
Bywało i tak.
Zapraszamy w takim razie wszystkich na, na wystawę już w piątek.
Zapraszamy serdecznie.
E, może i ja się wybiorę.
W piątek od dwunastej, a w niedzielę i w sobotę od
Może
Niedzielę.
dziesiątej.
wrócisz z jakimś pieskiem do domu?
Nie, nie, ja za rzadko jestem w domu.
A propos wrócisz z pieskiem, niestety nie ma sprzedaży psów na
Piesek by się męczył. O.
O, i wyszło.
wystawach, natomiast y, bardzo można y, y, rozmawiać, zapoznać się z ofertą hodowców, zapoznać się z hodowlą, typem rasy i umówić się z hodowcą w hodowli.
I wtedy. I to jest najlepszy pomysł. Tak. Bardzo dziękujemy za wizytę w Loży Radiowej.
Dziękuję bardzo.
Naszymi gośćmi były dzisiaj Anna Malczewska i Ewa Florek.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Loża Radiowa.